Siemanko, z tej strony Matix. W dzisiejszym filmie razem z Szymsonem pokażemy wam najlepsze pomysły graczy na skiny w Fortnite. Jeżeli film ten wam się spodoba, zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem na moim kanale oraz na kanale Szymsona, gdzie już niedługo pojawią się filmy. Tak więc teraz już bez przedłużania, lecimy z odcinkiem. Zacznijmy od męskiej wersji skina Anielicy. Moim zdaniem skin ten jest wręcz idealnie dopasowany do swojego żeńskiego odpowiednika i osobiście chciałbym go ujrzeć w grze. Fajnie by było, gdyby był do niego też jakiś anielski kill-off, na przykład Lira. Gracze wpadli też na pomysł utworzenia konceptu skina Defaulta, który przypomina zombie. Ma on również styl z maseczką na buzi, idealnie pasujący swoją drogą do obecnej sytuacji na świecie. Gdyby skin ten trafił do sklepu za osiemset fałdolcy, osobiście chciałbym go posiadać w mojej szafce. Trzecim już skinem w dzisiejszym odcinku jest skin wiewiórki. Nie podoba mi się w nim do końca ten ogromny ogon, ale sam skin w sobie jest bardzo ładny. Do skina tego mamy też kilof z orzeszkiem, który również jest bardzo ładny i lotnię podobną do tej, którą mogliśmy otrzymać za wina w ósmym sezonie. A teraz oddaję głos Szymsonowi.
Siemanko, tutaj Szymson. Bardzo dziękuję za zaproszenie do nagrania tego odcinka, a teraz lecimy z kolejnymi skinami społeczności. Kolejnym skinem jest skin pana Kukurydzy, który wielokrotnie przewijał się na wielu kontenerach na mapie. Sam skin, jak i jego kilof wyglądają dosyć zabawnie, a jego plecak też jest niczego sobie. Lubicie Minecrafta? Jeżeli tak, to ten skin jest właśnie dla was. Mamy tutaj skina lamy z Fortnite'a z elementami właśnie z gry Minecraft. Wszystko jest idealnie połączone. I do tego ten kilof. Swoją drogą chcielibyście współpracę Fortnite'a z Minecraftem? Na koniec został nam skin Slurp Leadera. Jest to skin oparty na potkach i fabryce slurpów, która jest teraz w grze. Skin wygląda dosyć fajnie i pasuje do killofa, który jest już dodany do gry.
No i to na tyle w tym odcinku. Mamy nadzieję, że taki rodzaj filmu przypadł wam do gustu. Możecie wspierać mój kanał w sklepie Fortnite'a z kodem twórcy, który widzicie teraz na ekranie, a my już się z wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć!